Ci spośród Państwa, którzy śledzą aktywności Instytutu Zachodniego w Poznaniu, wiedzą, że w grudniu zeszłego roku świętowaliśmy uroczyście jubileusz 80-lecia istnienia naszej placówki. Również w lutym jest kilka okazji do świętowania jubileuszy. O tym, jakie to jubileusze, opowiemy w tym odcinku podcastów Instytutu Zachodniego. Zapraszam do wysłuchania. Mateusz Wiliński.
Spojrzenie na Zachód. Zapraszamy na kolejny odcinek podcastów Instytutu Zachodniego.
W studiu Instytutu Zachodniego jestem wraz z panem profesorem Stanisławem Żerko, historykiem, publicystą, no i przede wszystkim wieloletnim pracownikiem naszej placówki. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu lub dobry wieczór, w zależności od pory, o której nas państwo słuchają. Ja może odwołam się do moich wspomnień, mianowicie ja mniej więcej równo 40 lat temu zacząłem pracować w Instytucie Zachodnim, jeszcze jako student piątego roku historii i trafiłem w marcu roku 1985 na uroczystość 40-lecia powołania Instytutu Zachodniego, ponieważ przez wiele dekad uznawano, że Instytut Zachodni powstał w lutym, marcu, kwietniu roku 1945 i dopiero od lat 90. przyjmujemy, że powołanie Instytutu Zachodniego nastąpiło mniej więcej w połowie grudnia w Milanówku pod Warszawą, w domu z profesora Zygmunta Wojciechowskiego, który tam wówczas przebywał w warunkach jeszcze konspiracyjnych. A więc mamy do czynienia z takimi dwoma aktami. Pierwszy to jest utworzenie Instytutu Zachodniego w połowie grudnia roku 1944 i właściwie ujawnienie Instytutu wobec nowych komunistycznych władz, wobec premiera rządu tymczasowego RP Edwarda Osóbki Morawskiego, co nastąpiło w lutym 1945.
No właśnie i o tych wydarzeniach trochę dzisiaj w ramach naszego spotkania porozmawiajmy. Ale chciałbym na krótko zaprosić naszych słuchaczy i oczywiście pana profesora Żebyśmy przyjrzeli się temu, co się działo w połowie lat 20. W roku 1925 profesor Wojciechowski trafia, a właściwie wtedy jeszcze nie profesor, trafia do Poznania, rozpoczyna pracę na Uniwersytecie Poznańskim. W 29 roku zostaje profesorem nadzwyczajnym, w 37 zostaje profesorem zwyczajnym. Jest bardzo aktywny publicystycznie, oczywiście naukowo, ale też politycznie. Jest powiązany ze Związkiem Młodych Narodowców, taką organizacją endecką, która szuka porozumienia z sanacją. Dlaczego, panie profesorze, Wojciechowskiemu zależało na tym, żeby z sanacją się porozumieć i co było punktem ciężkości jego ówczesnej pracy?
No, jego mistrzem oczywiście był Roman Dmowski. Wojciechowski był endekiem, działaczem endeckim już w latach 20., ale oczywiście nie siedzimy w głowie Zygmunta Wojciechowskiego, który był zarówno już wówczas, on miał zaskakująco silną pozycję naukową, ale także był publicystą, był rzutkim działaczem, który po prostu prawdopodobnie uznał, że endecja w systemie władzy sanacyjnej skazana jest na wieczną opozycję i próbował znaleźć jakieś punkty styczne z obozem władzy, z obozem sanacyjnym, zwłaszcza że niektóre środowiska obozu sanacyjnego z marszałkiem Rydzem Śmigłym, z pułkownikiem Kocem zdradzały pewne ciągoty także do poszukiwania pewnych właśnie punktów stycznych z endecką opozycją.
A co naukowo było wówczas dla Wojciechowskiego istotne?
Zygmunt Wojciechowski był historykiem prawa i właśnie polityka w pewnym stopniu oddziaływała na kształt jego pracy badawczej. On wówczas tworzył koncepcję tak zwanych ziem macierzystych Polski. Mianowicie uważał, że tymi właśnie ziemiami macierzystymi jest także linia Odry. I tutaj się wiąże to wszystko z koncepcją myśli zachodniej, której stolicą stał się Poznań w okresie międzywojennym bezsprzecznie, mianowicie w warunkach złych, fatalnych stosunków między Polską a Republiką Weimarską, która próbowała poddać rewizji zachodnie granice Polski Niemcom w traktacie wersalskim narzucone.
Przedstawiciele polskiej myśli zachodniej zwracali uwagę, że Polska kiedyś, że w granicach Polski leżał kiedyś Szczecin i Pomorze Zachodnie oraz Śląsk z Wrocławiem. W pewnym momencie pisano nawet, że oczywiście Polska nie występuje z żądaniami terytorialnymi pod adresem Niemiec, natomiast jeśli Niemcy w imię rewizji traktatu wersalskiego wywołają nową wojnę, to ta wojna skończy się klęską Niemiec nieuchronną i wtedy właśnie w nowym traktacie pokojowym Polska odzyska swe dawne ziemie, które posiadała w czasach pierwszych Piastów, które utraciła pod koniec średniowiecza i przedstawiciele polskiej myśli zachodniej z Zygmuntem Wojciechowskim pozostali tej tezie wierni także po klęsce wrześniowej i podczas okupacji. Środowisko Ojczyzna to było to konspiracyjne, to była ta konspiracyjna organizacja, do której należał Zygmunt Wojciechowski i oni już w roku 40 pisali, że nową granicą Polski na zachodzie musi być Odra i Nysa Łużycka.
Z Nysą to zawsze kłopot, bo nie wiadomo która, czy Łużycka, czy Kłodzka, prawda? Alianci zachodni nie do końca potrafili zorientować się na mapie, ale wracamy oczywiście do profesora Wojciechowskiego i jego środowiska. Można wobec tego podsumować to, co pan profesor powiedział, że te wizje, te naukowe prognozy miały w dużej mierze charakter proroczy wręcz.
No więc właśnie środowisko Ojczyzna niezmiennie stało podczas okupacji działające w warunkach konspiracyjnych już głównie na terenie generalnego gubernatorstwa, dokąd sam Zygmunt Wojciechowski się przeniósł pod koniec roku 1939, a część działaczy została wysiedlona z Poznania, Leszna, Rawicza na wschód w latach 39-40. I właśnie profesor Wojciechowski stał się jedną z postaci działających w strukturach polskiego państwa podziemnego. Stanął na czele Studium Zachodniego, które było takim, no można powiedzieć, taką prefiguracją Instytutu Zachodniego.
Pan profesor poruszył już kwestię czasów II wojny światowej. Prosiłbym wobec tego, żebyśmy choć krótko powiedzieli naszym słuchaczom, czym ojczyzna była, jak liczna i jaki był jej profil.
To była organizacja kadrowa, składała się z członków kilkuset, została utworzona jeszcze w Poznaniu jesienią, wczesną jesienią roku 1939. Organizacja o charakterze katolickim, prawicowym, neoendeckim można by powiedzieć, i właśnie bardzo szybko przystąpiła do tworzenia struktur państwa podziemnego polskiego w Wielkopolsce, ale później jej działacze byli aktywni przede wszystkim w generalnym gubernatorstwie i takie dwa cele przyświecały działaczom ojczyzny, w tym Zygmuntowi Wojciechowskiego. Pierwszy to jest dokumentowanie zbrodni niemieckich w Polsce, także na ziemiach wcielonych do Rzeszy, a drugim celem było szukanie uzasadnień naukowych, politycznych także, do przeforsowania na przyszłej konferencji pokojowej nowej zachodniej granicy Polski, granicy opartej o Odrę i Nysę Łużycką właśnie.
Cieszę się, że pan profesor wspomniał o tym neoendeckim profilu organizacji Ojczyzna. Markus Krzoska, biograf profesora Wojciechowskiego, pisał o tym, że właśnie szeregi Ojczyzny zasilali byli harcerze i byli członkowie Związku Młodych Narodowców. Wiemy już, że organizacja przygotowywała się do tego, żeby wesprzeć polskie władze w trakcie konferencji pokojowej, do której de facto nigdy nie doszło, ale materiał był przygotowywany. Było też przekonanie wśród działaczy ojczyzny, że ziemie zachodnie, dzisiejsze ziemie zachodnie Polski, trafią w granice naszego kraju. Jak szybko i jak wyraźnie było to komunikowane władzom emigracyjnym, z którymi przecież ojczyzna ściśle współpracowała, i jak szybko narosło to przekonanie, że nie da się zachować polskości, nie da się zachować w granicach Polski Kresów Wschodnich.
Jesienią roku 1944 doszło do takiego wewnętrznego, właściwie później, no jesienią roku 1944 doszło do wewnętrznego kryzysu zarówno w środowiskach tworzących rząd na uchodźstwie, jak też w części środowisk politycznych tworzących polskie państwo podziemne. Pamiętajmy, jesień roku 44, listopad, to jest moment, w którym Stanisław Mikołajczyk, który wcześniej dwukrotnie w Moskwie był, najpierw na przełomie lipca i sierpnia, a później w październiku roku 44, uznał, że ze względu przede wszystkim na stanowisko mocarstw zachodnich Wielkiej Brytanii, a zwłaszcza USA, kiedy dowiedział się, że już w Teheranie alianci zachodni zgodzili się, żeby Polska została pozbawiona połowy, wschodniej połowy terytorium II Rzeczypospolitej, a więc tak zwanych Kresów Wschodnich, uznano, że przynajmniej można by spróbować powalczyć o zachowanie suwerenności ograniczonej, ale może Polska zostać wyprowadzona z wojny jako państwo suwerenne, pozbawione Kresów Wschodnich, ale z nową granicą na Odrze i Nysie Łużyckiej.
Pan profesor wspomniał premiera Mikołajczyka. Można wyczytać, że i Mikołajczyk, i wcześniej Sikorski byli tymi premierami, tymi szefami rządu na uchodźstwie, których ojczyzna popierała. Nie mogła natomiast pogodzić się ze stanowiskiem Tomasza Arciszewskiego, następcy Mikołajczyka.
Tomasz Arciszewski, dawny działacz PPS-u, postać niezwykle zasłużona, został trzecim premierem rządu RP na uchodźstwie i on stał na gruncie nienaruszalności obszaru II Rzeczypospolitej i głośny stał się wywiad właśnie Arciszewskiego dla brytyjskiej znanej gazety Sunday Times. Wywiad ukazał się 17 grudnia roku 1944 i tam właśnie w tym wywiadzie premier Arciszewski dystansował się od perspektywy włączenia do Polski Szczecina i Wrocławia. On mówił, że my tych, wręcz sformułował to w ten sposób, że my tych miast nie potrzebujemy, my stoimy na gruncie polskości Wilna i Lwowa, więc polskiej granicy na wschodzie sprzed roku 1939.
Polityka realna tamtych czasów pokazywała jednak, że stanowisko Arciszewskiego z rzeczywistością niewiele ma wspólnego, nie ma szans na realizację jego postulatów. Wróćmy do Polski. Co dzieje się pod Warszawą w grudniu 1944 roku?
Milanówek pod Warszawą, mieszka tam profesor Wojciechowski i nawiasem mówiąc, grupa Ojczyzny, której był działaczem, złożyła niedługo później nawet wniosek do Rady Jedności Narodowej. To był taki konspiracyjny odpowiednik Sejmu, wniosek o uchwalenie wotum nieufności dla premiera Arciszewskiego. No do głosowania jednak nie doszło, ale świadczy to o tym, jak bardzo działacze ojczyzny się wobec Arciszewskiego dystansowali. I tam właśnie mniej więcej w połowie grudnia z inicjatywy głównie zapomnianego dziś może Edmunda Męclewskiego, ale przy aprobacie Zygmunta Wojciechowskiego utworzono jeszcze w warunkach konspiracyjnych Instytut Zachodni. Pierwszy dokument, który dotyczył Instytutu Zachodniego, właśnie pochodzi z połowy grudnia roku 1944. Wówczas już było jasne, że działaczom ojczyzny był bardzo bliski ten wybór, którego dokonał Stanisław Mikołajczyk. Dlaczego? Proszę Państwa, ja tutaj zacytuję fragment wystąpienia Zygmunta Wojciechowskiego już z 15 lipca 1945. To było niejawne posiedzenie likwidujące Ojczyznę, organizację Ojczyzna, nawiasem mówiąc, w rocznicę Bitwy Grunwaldzkiej zwołanej. Tam Zygmunt Wojciechowski już jako legalny dyrektor Instytutu Zachodniego mówił, cytuję: Polska położona między Niemcami a Rosją, jeśli ma działać politycznie, musi brać pod uwagę trwałe stosunki z jednym z tych partnerów, gdyż szukanie wyłącznej asekuracji bardziej na zewnątrz, czyli dodam na zachodzie, dotychczas z reguły nie prowadziło do rezultatów. Teoretycznie biorąc, Polska może iść z Niemcami i ich sprzymierzeńcami, ponieważ z Niemcami nie mogła, nie może i nie będzie mogła iść, musi współdziałać z Rosją i to współdziałanie oparte na kategoriach polityki zagranicznej staje się jakby zasadą polityki polskiej, a dla nich, dla działaczy ojczyzny ważne było to, że pojawiła się możliwość oparcia granic Polski, Polski pozbawionej przedwojennych wschodnich województw. Polska zostanie poszerzona na zachodzie i północy oparta o Bałtyk oraz Odrę i Nysę Łużycką. Ja przypomnę, to był okres dla Polski fatalnej koniunktury międzynarodowej. Starano się przynajmniej uratować to, co można uratować i pozyskać to, co można było wówczas w tej wyjątkowej, fatalnej, a z drugiej strony stwarzającej duże możliwości sytuacji pozyskać na Zachodzie i na północy. I w tych realiach właśnie uznano, że należy Instytut Zachodni ujawnić.
No właśnie, mówiliśmy o grudniu 44, o lipcu 45. Wróćmy przynajmniej na chwilę jeszcze do lutego 45 roku. Wiemy, co się stało w Milanówku, co się stało na warszawskiej Pradze.
Tam właśnie rezydował przeniesiony niedawno z Lublina, niewiele wcześniej z Lublina, rząd tymczasowy z Edwardem Osóbką Morawskim. I Zygmunt Wojciechowski uznał, że oczywiście Instytut Zachodni w tych nowych warunkach, w warunkach podziemnych działać nie może, jedynie jako oficjalna placówka, która ma poparcie władz. I 13 lutego roku 45, 80 lat temu, 2 dni po zakończeniu konferencji jałtańskiej, której rocznica też także w tych dniach przypada, Zygmunt Wojciechowski zostaje przyjęty przez premiera tejże właśnie Polski lubelskiej, jak wówczas mówiono, Edwarda Osóbki Morawskiego, składa na jego ręce memoriał mówiący o istnieniu już Instytutu Zachodniego jako placówki naukowo-badawczej. Cytuję z memoriału fragment: placówki opartej na współpracy uczonych wszystkich uniwersytetów polskich zajmujących się zagadnieniami polsko-niemieckimi i mogącej służyć wynikami tych badań władzom rządowym, organizacjom społecznym w zakresie potrzeb zewnętrzno- i wewnętrzno-politycznych państwa. I tutaj właśnie w dokumencie Wojciechowski wymieniał te dziedziny, w których Instytut Zachodni mógł być aktywny, a więc demografia, geografia, etnografia, muzealnictwo, językoznawstwo, dzieje piśmiennictwa, prehistoria, historia ze szczególnym uwzględnieniem dziejów żywiołu polskiego na ziemiach zachodnich, historia sztuki, historia kultury, stosunki gospodarczej. Dodaje jednak, że jest to ujawnienie placówki, która powstała w warunkach podziemnych i pisze także, że w warunkach pracy podziemnej powstały już prace, dzieła, które właśnie wówczas w roku 45, 46 będą publikowane. I to była cała fala publikacji z dziełami Zygmunta Wojciechowskiego na czele, które zaczęły być drukowane w latach 45-46. Jest to między innymi słynna synteza Zygmunta Wojciechowskiego, Polska, Niemcy, 10 wieków zmagania. Książka, o której 10 lat później, w roku 55, niedługo przed śmiercią, Zygmunt Wojciechowski mówił, że tej książki by już w ten sposób nie napisał, że ona powstała w warunkach konspiracyjnych, w warunkach, które określał terror, represję ze strony okupanta.
Można poczynić dwie uwagi do tego, co pan profesor przed momentem powiedział. Po pierwsze, Zygmunt Wojciechowski i jego środowisko, ci ludzie stworzyli taką platformę, którą byśmy dzisiaj nazwali platformą interdyscyplinarnej współpracy naukowej, ta platforma miała służyć pełnemu wcieleniu ziem zachodnich do Polski i północnych oczywiście również. Ale chciałbym też drugą uwagę poczynić i poprosić pana profesora o komentarz do niej, bo sytuacja zdaje się dziwna. Endek, i to rozpoznawalny, znany profesor o jasnym profilu ideowym, zgłasza się do premiera rządu działającego pod kontrolą Moskwy i proponuje stworzenie państwowej placówki, która znanymi już zagadnieniami by się zajmowała, a z drugiej strony ta właśnie postać i jej plany zyskują absolutne poparcie ze strony premiera Osóbki Morawskiego. Jak do tego doszło? Dlaczego tak się stało?
Ależ oczywiście to był wielki prezent dla nowych władz. Pamiętajmy, to wydarzenie, a więc ujawnienie Instytutu Zachodniego miało miejsce tuż po zakończeniu konferencji jałtańskiej. W przeciwieństwie do konferencji teherańskiej, ustalenia konferencji jałtańskiej zostały ujawnione. Było to wielkim szokiem dla dużej części konspiracji polskiej, dla dużej części środowisk tworzących rząd i parlament na uchodźstwie. Natomiast ci ludzie postanowili pójść drogą Stanisława Mikołajczyka, ale to był nie tylko Wojciechowski, to byli także inni, nie tylko przedstawiciele Stronnictwa Ludowego, ale właśnie także czołowi przedwojenni politycy endeccy, tacy jak Stanisław Grabski, który właśnie w lipcu roku 1945 powrócił ze Stanisławem Mikołajczykiem z Londynu do Polski i został wiceprzewodniczącym Krajowej Rady Narodowej. Także inne postaci, ale zwłaszcza uczeni, wybitni polscy uczeni, którzy zgłosili akces do Instytutu Zachodniego, nie tylko poznańscy, tacy jak Kazimierz Tymieniecki, wybitny mediewista, ale także reprezentanci innych ośrodków naukowych, krakowskiego, warszawskiego oraz innych. Ale wiadomo było, że siedzibą Instytutu Zachodniego staje się Poznań ze względu na chociażby na to, że profesor Wojciechowski był jednocześnie także aktywny na Uniwersytecie Poznańskim, ale także z tego względu, że Poznań był wówczas niekwestionowaną stolicą polskiego niemcoznawstwa i niekwestionowaną stolicą polskiej myśli zachodniej. Nawiasem mówiąc, pierwszy wykład inauguracyjny na Uniwersytecie Poznańskim pod koniec roku 1945 wygłosił właśnie profesor Zygmunt Wojciechowski i ten wykład był poświęcony hołdowi pruskiemu, którego rocznicę wówczas odnotowano i którego to wydarzenia rocznica okrągła 500. Przypada na rok 2025. Proszę Państwa, jak się czyta, bardzo szybko tekst tego wystąpienia profesora Wojciechowskiego został w Przeglądzie Zachodnim opublikowany. Znaleźć tam można pod koniec tego przemówienia znamienne słowa, które cenzura wówczas przepuściła i zresztą które znalazły się w tomie studiów Zygmunta Wojciechowskiego, wydanego w roku 55, już po śmierci profesora, mianowicie on apelował tam o zachowanie daleko idącego liberalizmu w stosunkach wewnętrznych, a więc realizm z tymi nadziejami, że ta nowa Polska może jeszcze być państwem demokratycznym, państwem demokracji parlamentarnej. Mikołajczyk próbował ten eksperyment zrealizować, zresztą zgodnie z postanowieniami konferencji jałtańskiej, która nałożyła na Stalina i polskich komunistów obowiązek szybkiego przeprowadzenia wolnych i nieskrępowanych wyborów. I to także było jedno z postanowień konferencji jałtańskiej, oczywiście złamane przez Stalina i przez polskich komunistów.
O tym, że również w lutym InstytutZachodni może świętować ważne rocznice, rozmawiałem z profesorem Stanisławem Żerko, naszym kolegą, profesorem pracującym w Instytucie Zachodnim. Zwracam uwagę, że nie tylko zachęcamy do tego, żeby słuchać podcastów Instytutu Zachodniego, ale też sięgnąć po publikacje, które pan profesor udostępnia na stronie Instytutu. Między innymi biuletyny Instytutu Zachodniego, w których, jak możemy powiedzieć w odcinkach, opowiada historię powstania Instytutu, opowiada historię jego twórców. Dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Spojrzenie na Zachód. Podcasty Instytutu Zachodniego.
Podcasty Instytutu Zachodniego dostępne są na platformach Spotify, SoundCloud i Apple Podcasts oraz na portalu YouTube. Zapraszamy do subskrypcji. Dzięki niej będą Państwo na bieżąco z wszystkimi naszymi nagraniami.
Do usłyszenia.